Prościutko, bez żadnych zakrętów i cały czas pod górkę. Cisza. Może płyniemy pod górkę nie dziwi was zbytnio? Nie. Przecież to proste. Weszliśmy z ulicy pod górę, jesteśmy pod górą, płyniemy pod górę. Da się. Tylko was pewnie nie satysfakcjonuje. Dzisiaj turyści są wymagający. Niektórzy z daleka, więc uwaga, będę
do przodu.
Tam na starcie, przy wejściu, gdzie się poznaliśmy, był ten przydługawy wstęp, to byliśmy na zero. Na końcu po 2 kilometrach Gertruda jest 3 metry wyżej. Nie czujemy tego, że płyniemy pod górkę, prawda?
Nie.
Pewnie, że nie, bo woda nam stabilizuje podróż. Górnicy mają taką sztuczkę. Drążą sztolnię pod kątem. Tam na starcie zero, na końcu 3 metry wyżej. A jak to wytłumaczyć naszym robaczkom? Bierzemy szklankę, nalewamy wody do połowy, przechylamy szklaneczkę, patrzymy z boku i w jednym miejscu wydaje się, że woda jest wyżej, w drugim niżej, tak? Tak płynie pod górkę. A dzięki tej sztuczce górnicy załatwiają sobie trzy sprawy. Pierwsza rzecz woda. Zobaczcie do góry. Deszcz pada, śnieg topnieje, woda wsiąka w ziemię. Przeszkadza górnikom. Sztolnia pod kątem, żeby się jej pozbyć, czyli odwadnianie. Druga ważna funkcja to ta, którą czujecie na twarzy. Czuć taki podmuch?
Tak.
To nie dlatego, że mam na nazwisko Wicher, tylko dlatego, że jest różnica poziomów. Mamy czym oddychać pod ziemią, czyli wentylacja. Trzecia, najważniejsza, to transport urobków. Państwo przyjechali tutaj po złoto, tak?
Oczywiście.
Tak, tak,
Dobrze, że mnie kłamiecie. Brzydzę się kłamstwem, nienawidzę oszustwa. Jak po złoto, to prrr, musimy się tutaj zatrzymać, kochani.
Jakieś klucze.
Klucze. Pani była kiedyś we Wrocławiu?
No byłam.
A na Ostrowie Tumskim jest taki mostek, gdzie dawni zakochańcy wieszali swoje kłódki.
No.
Ja je tutaj odpinam, to są moje klucze. Nie ma ich za dużo, no ale tam kłódek też już nie ma, więc jakoś sobie radzę. W każdym razie mówiliśmy o złoto, o złoto, o złoto gadamy.